Siemandero, z tej strony oczywiście Kawa, ja sobie gram na serwerze craftmc.pl. No i co, na samym wstępie chcę wam pokazać nowy event pryzmatowy. Tak, event pryzmatowy polega na tym, że po prostu kopiąc sobie kamień możecie dropnąć na odłamek pryzmatu. Tak, odłamek znaleziony w głębinach oceanu. Wymień na drogocenne przedmioty. No i wymiany oczywiście dokonasz na Warp Event. Po teleportacji na Warp Event tutaj przychodzisz sobie do villagera. Wymiana oczywiście za emeraldy, ale tutaj jest event pryzmatowy. No i oczywiście za event pryzmatowy możesz sobie wymienić na premium case'a, możesz sobie wymienić na magiczny klucz. No i oczywiście na pryzmatowy kilof 633. Kilof zdobyty z eventu pryzmatowego. No i co? Wydaje mi się, że po prostu spodoba wam się ten event. My na początku rozlosujemy sobie jeszcze rangę eVIP na 30 dni. W tym odcinku wygrywa ją oczywiście Rocky Bao Bao, eVIP 30 dni, a jeżeli ty sobie chcesz wygrać takiego EVIPa na 30 dni, pamiętaj o zasubskrybowaniu tego kanału, o zostawieniu lajku, no i pamiętaj o komentarzu z twoim nickiem. A jeżeli uda wam się dobić pod tym filmem 200 lajków, no to w następnym odcinku losujemy sobie 3 EVIPy. Dobra, ja sobie przejdę na Game Mode 1, lecimy oceniać pierwszą gildię, jest to oczywiście gildia HH. Zobaczymy, jak ta gildia się prezentuje, co oni mają tutaj takiego fajnego. Dobra, tutaj mają jakieś miejsce na 4 beacony, w sumie jeden jest tylko postawiony niebieski, tutaj w sumie jest też niebieski, tu jest jakiś czerwony, zielony, no i oczywiście też jest różowy. Gildia tutaj jest praktycznie zamknięta. Każde strony są pozamykane, góra też, w sumie góra, nie, tutaj jest zamknięta, bo są tutaj stoniary. Wow, ale tutaj się fajnie prezentuje, nie wiedziałem, że będą mieli po prostu tutaj zbudowany taki zamek u góry. Tutaj mają jakieś beczki porobione, nie no, naprawdę to fajnie wygląda, wow, a to co to jest? Tutaj <laughs> chyba coś tutaj budują, ale naprawdę wygląda to znakomicie. No nie wiem, jeżeli wam coś to przypomina, dajcie znać po prostu w komentarzu, co wam to przypomina. No i przypnę wam po prostu też serduszko. Dobra, lecimy, lecimy, w sumie zabezpieczenia naprawdę kozak. Kozak zabezpieczenia, bojki tutaj są, sandy też są, naprawdę gildia wygląda mega. Zobaczymy jeszcze, jak się prezentuje na dole, no i tutaj w środku, bo tutaj też ma to bardzo wielkie znaczenie. Dobra, lecimy do środka. Środek, powiedzmy, wygląda fajnie. Tutaj mają zejście oczywiście na dół. Dobra, tutaj zabezpiecza. Wow, aha, czyli to nie jest miejsce na beacony, tylko to są takie szybkie zejścia w dół, okej. Nie no, naprawdę fajnie to wygląda, każdy ma tutaj taki spad. W sumie mają jednego beacona mają, to jakieś zejście jest do tego beacona. Dobra, lecimy do żółwika. Żółwik tak się prezentuje. No i co, lecimy, czekajcie, bo coś tu zniszczyłem.
Czekajcie, coś tu, nie, nie, aha, mają tu jakąś stoniarę w ogóle. Co to jest, jakaś stoniarka tu była położona, czy co? Możliwe, że jakaś stoniarka, ale nie wiem, myślałem, że to jakiś ops był. Dobra, lecimy na dół, no i idziemy, albo w sumie wiecie, dlaczego tam była stoniarka położona, że po prostu jeżeli ktoś tak sobie niszczy, to może ją zniszczyć. Czekajcie, co to w ogóle tu za spady są porobione, bo nie wiem, gdzieś tutaj utknąłem. Tu jest jakiś ops, czekaj, bo tutaj to mają zaremontowane, czyli to jest jakiś jeden spad chyba tylko w dół. Dobra. Przejdziemy sobie tutaj od razu do designu. Zobaczcie, w ogóle mają moją głowę. No nie jest to na pewno moja głowa, tylko po prostu jakiegoś gracza, który sobie zmienił skin. Dobra, tu mają magazyn Dżemiorka. Zobaczymy, co w tym magazynie tutaj takiego ciekawego mają. Dobra, no magazyn, <laughs> magazyn jak magazyn. Niektóre są po prostu magazyny pełne, a niektóre są po prostu puste. Tutaj mają jakieś itki na gildię. Itki na gildię, wow, no powiem wam, że nawet fajnie, fajnie tutaj to wygląda. Tutaj mają oczywiście do kopania. Tutaj sobie wszystkie itemy lecą do tych hopperów. No a my idziemy dalej. Idziemy dalej, zobaczymy, co tutaj mają. Tutaj jest znowu chyba jakiś magazyn, z tego co mi się wydaje. Tak, tutaj jest jakiś do segregacji. Dobra, okej. Czy tutaj jest, są jeszcze tu jakieś dalsze pokoje, czy ich tutaj nie ma? Jakiś, o, tutaj jest taki motyw kwarcowy. Nie no, spoko, spoko. Wszędzie mają rozłożone praktycznie skrzynki. Wszędzie, gdzie się nie popatrzy, mają jakieś fajne skrzynie, jakieś itemy są, ale ten pokój naprawdę fajnie się tutaj prezentuje. Dobra, wiecie co? Zostawimy nim to oczywiście skrzyneczkę. Zostawimy, o, w ogóle tu jest jakiś gracz, Serebusny. Oczywiście go sobie tutaj pozdrawiamy, Serebusny. No i co? Skrzynię zostawimy może w tym miejscu tutaj na środeczku, żeby każdy miał oczywiście do niej dostęp. No i dla tej gildii zostawimy gdzieś naprawdę 40 premium case'ów. No i damy nim też klucz kawa w okolicach 30 kluczy. Naprawdę gildia tutaj mega wygląda. Damy nim też z 32 odłamki, damy nim premium case'y, no i magiczne klucze. Oczywiście tą skrzynię sobie zamkniemy. No i postawimy tutaj kawa 9.6 yty. No i ja tą gildię oceniam naprawdę na mocne 9, 9,5 na 10. 9,5 na 10. Tak się oczywiście prezentowała gildia, haha. A my lecimy do następnej. Następna gildia, która została wylosowana z komentarzy, jest to gildia PFK. PFK, dobra, tu mają jajko, tu mają jakieś wyjście. Dobra, no to sobie pójdziemy tym oczywiście tutaj wyjściem, jak i zejściem do góry, jak i w dół. Dobra, tutaj mają jakiegoś stonebricka, aha, tu mam jakiegoś obsa. Jak się przez tego obsa przebić? Chyba się nie da, chyba się nie da. Tutaj mają, dobra, tu mają jakąś górę. Góra zbytnio nie jest przerównana do końca. Jakaś fosa się tutaj powoli widzę, że tworzy. No i nie mają tu praktycznie żadnego żółwika, nie? Tutaj jest jakaś skrzynka, co w tej skrzynce to jest jakieś sety. Sety są, dobra, zamkniemy nim tą skrzynię. W sumie to tym nim zamkniemy, bo tym była zamknięta. No i co?
Tutaj zejścia nie ma, no nie wiem, jak tutaj teraz zejdziemy, no chyba nie zejdziemy, będziemy musieli, ale czekajcie, tu jest jakaś pułapka. Nie, tutaj nie ma żadnej pułapki, dobra. Zejdziemy sobie tutaj w dół, czekajcie, gdzie to było? Tutaj to zejście było. No i zejdziemy na sam dół, zobaczymy, jak się to prezentuje. Tutaj naprawdę ta gildia jest zbudowana, tu mają jakiś taki, chyba to jest motyw, ale ten piasek to chyba przypadkowo ktoś musiał postawić sandfarmer zbyt blisko tej ściany, no i niestety się po prostu on stworzył. Dobra, tu jest jakieś zejście w dół, tu sobie ktoś może nogi połamać, bo nie ma żadnej wody w ogóle wylanej, tu jest jakiś ender chest, dobra, nic praktycznie tutaj w tej gildii no nie spotkamy, nie ma tu jakichś żadnych skrzynek, to było chyba na tyle w tej gildii. Dobra, zostawimy nim tutaj oczywiście jakieś case'y, damy nim tak 20 case'ów na rozbudowę, no i oczywiście też nim damy jakieś kluczyki. Damy nim tak w okolicach 10 kluczy, schowamy nim to do skrzyni, damy nim tak z 16 odłamków, zawsze sobie na coś te odłamki mogą wymienić. Dobra, tutaj kawa 1996 T, ja tą gildię oceniam na takie 5 na 10. 5 na 10, wydaje mi się, że spoko, a my lecimy już do następnej gildii. Następna gildia jest to oczywiście GATP Begas. No i zobaczymy, co ta gildia tutaj takiego ciekawego ma. Na pierwszy rzut oka naprawdę żółwik masywny, dość wysoki. Oczywiście każda warstwa musi być oblana wodą. Fajnie tutaj rozłożone płytki. Wow, tutaj <laughs> mieli jakiegoś grifa. Dobra, tu ktoś musiał strzelać, ale się nie dostrzelił. Nie no, w sumie jakieś jedno TNT chyba tu weszło. Ale jakichś takich dużych zniszczeń tutaj chyba nie zrobiło. <laughs> Ktoś po prostu, wydaje mi się, że zrezygnował, jak się popatrzył, ile warstw tej wody tutaj jest. Dobra, tutaj chyba nie przejdziemy do tego żółwia, pójdziemy z tej strony. W sumie jeszcze teren nie jest przerównany, nie jest przerównany do końca. Dobra, my idziemy tutaj do środka, pyk, tutaj zabezpieczenia naprawdę fajnie to wygląda. West, North, East i South. Dobra, idziemy na dół, idziemy na dół, jesteśmy na dole, wow, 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 co tu jest? Nie wiem, jak tutaj przejść, nie chcę nim czegoś tutaj po prostu też zniszczyć. Dobra, tu jest jakieś zejście, wow, dobra, czekajcie, to fajnie tutaj wygląda, czyli tutaj są jakieś zejścia, czekajcie, jak to tu w ogóle wygląda? Tu jest coś, pyk. Dobra, idziemy na dół, zobaczymy, co oni jeszcze tutaj mają takiego fajnego na dole. No i zobaczymy, co tutaj jest. Tutaj jest jakaś stołniara, tutaj jest taki po prostu duża przestrzeń, no i skrzyneczki. Skrzyneczki tutaj w sumie jakieś itemki są, jakiś obsydian. Dobra, wiecie co, zostawimy nim oczywiście tutaj jakieś premium case'y. W tym miejscu będzie to odpowiednie miejsce. Damy nim tak z 25 premek. No i oczywiście damy nim też klucze magiczne, dev, klucz. Klucz, kawa, damy nim tak, czekajcie, coś źle napisałem. Magiczne, dev, klucz, kawa, damy nim 15 kluczy.
Schowamy nim to oczywiście tutaj do skrzyni, pyk, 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 damy nim tak z 16 oczywiście odłamków, damy tutaj obsydian, no i pyk, kawa 1996, tutaj, no i ja tą gildię oceniam takie 6,5 na 10, 6,5 na 10, naprawdę. Dobra, lecimy do następnej gildii, jest to oczywiście gildia PSE. Zobaczymy, jak ona się prezentuje, co oni tutaj mają takiego fajnego. Dobra, tutaj mają jakiegoś grifa, nie wiem, tu mają jakiegoś takiego chyba grifa, nie wiem, ta gildia musiała być założona niedawno temu. Dobra, czy tutaj w ogóle jest jakieś zejście? Co to jest? Tutaj jest chyba jakiś taki bunkier, mini bunkier. Tu byłoby zejście, dobra, czekajcie, przeteleportujemy się do tej gildii jeszcze raz. No i tutaj oczywiście jest jakiś gracz, oczywiście z tej gildii Taco. Dobra, tu jest jakieś zejście, pyk, jesteśmy na dole. Tu jest kolejne zejście. Tu, wow, tu mają w ogóle jakiś portal, ale no niestety portal do Netheru nie działa. Dobra, tutaj mają jeszcze jakieś dwa przejścia. Tu jest, a nie, dobra, to nie jest żadne przejście, tylko po prostu tutaj będą przejścia. Tu dopiero będą przejścia, dopiero co. Dobra, zostawimy nim w tym miejscu skrzyneczkę. Damy nim tutaj oczywiście jakieś premium case'y, kawa, damy nim tak z 15, a niech mają 15 premium case'ów. No i damy nim tak z 5 kluczy, naprawdę 5 kluczy tutaj. Schowimy nim to do skrzyni, damy nim tak z 8 odłamków, zamkniemy. No i oczywiście to jeszcze damy tabliczkę kawa 9996 ty. Ja tą gildię oceniam na takie 4 na 10 i oczywiście pozdrawiamy sobie tą gildię PSE, a my lecimy do kolejnej. Dobra, lecimy do kolejnej gildii, jest to oczywiście gildia Grom. Zobaczymy, jak się już prezentuje ostatnia gildia Grom na tym odcinku, a jeżeli chcesz, żeby to twoja gildia została oceniona, no to pamiętaj, aby zostawić tak w swojej gildii. Dobra, ta gildia naprawdę fajnie wygląda. Tutaj mają przerównany teren, jakieś tutaj oczywiście też mury z obsydianu są robione. Oczywiście ochrona żółwika jest po każdej stronie, nie no w sumie po tej nie ma, ale to tam nic, ale interesuje mnie to, co oni tutaj mają takiego ciekawego. Dobra, wlecimy tam od dołu tutaj, pyk. Dobra, czekajcie, niech sobie tutaj trafię do tego. Dobra, jesteśmy tutaj, tutaj co oni mają? Tutaj jest jakiś teren w ogóle zrobiony, zamurowany. Ja dla nich bym to zrobił troszeczkę wyżej, no bo tutaj sobie zawsze ktoś może perełką przecykać od dołu czy od góry, no i znajdziemy się po prostu w tej bazie takiej, można powiedzieć, powietrznej. Dobra, co tutaj mają? Tu jest jakaś beczka zrobiona, ale kub naprawdę bardzo fajnie się prezentuje. Tutaj zejście w dół. Dobra, przyspieszymy to po prostu zejście. Pyk, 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 pyk. Dobra, jesteśmy na dole. Tu bym zrobił jakieś zabezpieczenia, tu bym zrobił jakieś zabezpieczenia, pyk, pyk, pyk. No i tutaj bym postawił stoniareczkę, żeby po prostu dodatkowe zabezpieczenia jakieś były. Enchancik jest, dobra, skrzyneczki jakieś, o, tu jest moją te boy farmerki. Dobra, zostawimy nim oczywiście tutaj, o, ta gildia, zobaczcie, robi też nóżki. Pyk, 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 na nóżeczki, dobra. Zostawimy nim skrzynkę w tym miejscu, damy nim tak w okolicach, oczywiście damy nim tak Damy nim tak z 15 kluczy, no i do tego nim dołożymy jeszcze też premium case'y, kawa, damy nim tak w okolicach 25 premium premek, damy nim to tu do skrzyni, damy nim tak z 16 oczywiście odłamków, zawsze to sobie mogą na coś wymienić. Tabliczka, kawa i 9, 6 ity. Ja tą gildię oceniam na takie mocne 6,5 na 10. 6,5 na 10, a my widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!